No.
Ahoj! Witajcie, witajcie kamraci! Dzisiaj mamy wielkie święto, bo w Gdańsku rozpoczynamy jarmark dominikański osiemnaście. Oczywiście na początku korowodu pójdzie Czerwony Korsarz. Jak zwykle co roku rozpoczynam korowodem, z korowodem tutaj jarmark dominikański. No tam jakieś mowy trawy będą na scenie, no oczywiście pani Dulkiewicz wystąpi. No ale chyba że zastąpi ją ktoś inny, ale ostatnio ona się nie chce za bardzo pokazywać, ona tylko w politykę brnie. A my tu most mamy na stokach upieprzony i nie można po moście jeździć samochodami ani tramwajami. Tory nam zardzewiały, które były robione rok temu, jeszcze jeździły tramwaje, a teraz ten szlak trafi te tory nowe zrobione za pieniądze z funduszów unijnych, bo, no bo nie pomyśleli, że już pięć lat temu trzeba było się wziąć za tego, e, prawda, mosta i zrobić go, bo przecież on już jest dawno, dawno ten zabytek, e, no, był remontowany czterdzieści lat temu, cholera, chyba, czy co. Nie wiem, jak oni to sobie myślą, ci nasi włodarze, żeby nas z togi odcinać. Ja tu złożyłem projekt, proszę państwa, projekt y, obywatelski z, z taką naszą radną, jedną tutaj z Rady Dzielnicy, z, z Pauliną Nowak. I proszę państwa, i co? Odrzucili, no najpierw to obrabiali, obrabiali, a potem napisali, że to nie jest teren Gdańska, tylko to jest teren Urzędu Morskiego. No ale przecież Gdańsk się potrafi dogadać z Urzędem Morskim, a tam są przyczółki na most pontonowy i można by go tam zrobić, <laughs> ale niestety pani Dulkiewicz nie ma mocy przerobowych i nie chce nam mostu pontonowego uruchomić, chociaż pontony są po moście Sobieszewskim i są z atestami P R S u. Proszę Państwa, a są przyczółki, można by było szybko przeprawę promową uruchomić i byśmy mieli tutaj no, zabezpieczenie, bo jak się zrobi korek na moście tym wantowym, to jest masakra. Przejechać nie idzie. Ja ostatnio musiałem, policja zatrzymała wszelki ruch, pojechać to tunelem, no to do Nowego Portu. No cyrk jest normalny z tą naszą władzą, która sobie nie daje rady w zarządzaniu Gdańskiem. No ale wracając do jarmarku dominikańskiego, dzisiaj zarządzi pani ten, pani Dulkiewicz oczywiście zarządzi, że klucze dostanie dzisiaj jarmark dominikański i będzie tutaj władał przez trzy tygodnie i będziemy chodzili, rabowali, napadali, no i gwałcili, prawda, wiadomo, jak to piraci, ale generalnie gwałty po dwudziestej pierwszej. Zapraszam. Chciałem powiedzieć jeszcze, że mam tutaj nową broń, bo to przywiozłem z ostatniej byłej wyprawy do, do Benidorm Takie, takie Nowy Jork hiszpański i taką broń pozyskałem tam, no wiadomo, tam jest wyspa piratów, tam onegdaj afrykańscy pijaci przypływali do Belidrumu na, na tą wyspę i tam działa były, ale to nic nie pomagało, takie olbrzymie działa mieli, ale oni nocą porywali mieszkańców i potem król musiał ich wykupywać, bo a na, dzie na dzień to się chowali na tej wyspie i nie można ich było dosięgnąć. Piraci afrykańscy, proszę Państwa. A teraz to, proszę Państwa, afrykańskich piratów tutaj nam dowożą jako tych, no, uchodźców. Przecież przez granicę niemiecką co, co chwilę nam tutaj z powrotem readmisję niby robią. I tych, których nie chcą w Niemczech, no to dają do Polski, wiadomo, tam już są niepotrzebni, bo są niebezpieczni, może jakieś mają sprawy takie czy inne kryminalne, więc lepiej ich do Polski wyekspediować, niech tutaj nam robią zadymę. Także ja nie wiem, co to w ogóle ten Tuskus robi, nie pilnuje granic, bo teraz nagle wojsko postawił, bo przedtem to musieli się obywatele zorganizować i tam z Bąkiewiczem robili te łapanki tych, no, tych, tych, jak to mówią, uchodźców, tak, z readmisji. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam dzisiaj o dwunastej pod dworem Artusa. Rozpoczynamy Jarmark Dominikański. Ahoj! Zapraszamy! Czerwony Korsarz idzie na czele.